Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale, tych, którzy lubią historię na faktach oraz tych, którzy trafili tutaj przez przypadek. Ja nazywam się Iconic, a dzisiaj opowiem Wam o prawdziwej yandere. Zapraszam. Dzisiejsza opowieść będzie rozgrywać się w Japonii i będzie dotyczyć pary młodych ludzi, którzy wspólnie pracowali w dzielnicy Czerwonych Latarni w Kabukicho. Historia tej pary wstrząsnęła Japonią i do dzisiaj jest mocno obecna w popkulturze japońskiej, także zapaszcie sobie gorącej herbatki, kocyk, kotek i zaczynamy. Dzisiaj przenosimy się tylko 3 lata wstecz, do roku 2018, do dzielnicy Kabukicho, słynącej z bujnego życia nocnego. To słynna dzielnica rozrywkowa, w której główną atrakcją są różnego rodzaju bary tematyczne oraz oczywiście kluby nocne. Przez niektórych nazywana jest dzielnicą czerwonych latarni, ale trzeba przyznać, że rozrywkę znajdą tam nie tylko podstarzali samotni panowie. Nasza główna bohaterka, Yuka Takaoka, 20-letnia młoda dziewczyna, szukała tam pracy jako hostessa po tym, jak została wydalona z uniwersytetu. Do tej pory nie wiadomo, dlaczego Yuka została wydalona, ale zakładam, że chodziło o ocenę. I tutaj źródła troszeczkę się rozmijają, dlatego że część źródeł mówi o tym, że Yuka zaczęła pracę jako hostessa w klubie z hostessami i od razu objęła ona pozycję menadżera. Natomiast część źródeł mówi o tym, że Yuka nie pracowała jako menadżer i mało tego, nie pracowała nawet jako hostessa, tylko bardziej jako kobieta z przybytku wolnej miłości, że to tak ujmę. Myślę, że warto tutaj wytłumaczyć, czym różni się właśnie przybytek wolnej miłości, już nazywajmy to w taki sposób w tym filmiku, od host clubu. W host clubie bardziej chodzi o towarzystwo drugiej osoby, czyli idąc do host clubu wchodzimy tak naprawdę do takiego klubu, w którym płacimy za stolik oraz za towarzystwo danego hosta, którego wybieramy sobie z karty. Z tego co mi wiadomo, w host clubach zbliżenia intymne pomiędzy klientami a hostami są zakazane. Jeśli host chce sobie dorobić, może to zrobić na boku, po pracy, umawiając się z klientem do hotelu bądź z klientką do hotelu. Natomiast w samym klubie tego typu aktywności są zakazane i raczej nie promuje się tego typu rozwiązań w host clubach. Często oczywiście wszystko odbywa się przy akompaniamencie alkoholu i to bardzo drogiego alkoholu. Zaczyna się oczywiście od tańszych drinków, po czym host powinien namawiać klientkę bądź klienta do tego, żeby zakupywał coraz to droższe drinki, aż dochodzi do zakupienia szampana. Oczywiście ceny szampanów są różne, w zależności od tego, na co może pozwolić sobie klient w danym momencie. Oczywiście hostom chodzi o to, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy, więc oczywiście jak najczęściej namawiają klientów bądź klientki do tego, żeby kupowali jak najdroższe szampany na koniec imprezy. Chyba nie muszę mówić, że taka impreza z hostem, bądź z kilkoma hostami nawet, jeśli nas stać, Jest oczywiście bardzo kosztowna. Często mówi się o problemie zadłużania się, to jest taki problem bardzo japoński, zadłużania się właśnie podchodzenie do host clubów, czyli taka sytuacja zdarza się wtedy, kiedy osoba, która jest samotna, zakochuje się w hoście, który albo rzeczywiście jest zakochany w danej klientce, albo po prostu jest świetnym aktorem i świetnie wykonuje swoją pracę, dlatego że cała jego praca polega na tym, żeby tak naprawdę zbudować pewnego rodzaju iluzję tego, że jest się na randce albo jest się w związku i taka klientka czy klient potrafią wydawać miliony jenów miesięcznie na to tylko, żeby spotykać się i wspierać swojego ukochanego hosta. Także różnica pomiędzy host clubem a przybytkiem wolnej miłości jest dość znacząca, ale niestety nie udało mi się ustalić w tej historii, w jakim przybytku akurat pracowała Yuka w tamtym momencie. Po prostu część osób uważa, że parała się ona prostytucją, natomiast część osób uważa, że była po prostu hostessą w klubie. Co oczywiście nie wykluczało tego, że po pracy mogła również dorabiać sobie na boku, chodząc z klientami do hoteli. Trudno jest coś więcej powiedzieć tak naprawdę na temat naszej głównej bohaterki. Wiadomo, że sprawiała ona wrażenie ekscentrycznej i wiadomo również, że sprawiała wrażenie osoby, która bardzo łatwo i szybko się ekscytuje różnego rodzaju rzeczami. Jeśli w tamtym momencie próbowalibyście wyszukać ją gdzieś w internecie, to na pewno natknęlibyście się na jej Instagrama, Twittera oraz TikToka, na których była ona dość aktywna. Myślę, że można ją również nazwać cosplayerką, jako że często przebierała się ona za różne postaci z anime, w tym przynajmniej znawcy tematu uważają, że część z jej kostiumów to są postacie yandere. Myślę, że ten moment jest dobry, żeby wytłumaczyć, co to właściwie jest yandere i na czym to polega. Yandere to rodzaj postaci, który, można powiedzieć taki schemat postaci, który występuje w różnego rodzaju anime. Yandere to połączenie dwóch słów. Pierwsze słowo to yanderu, co oznacza być chorym, natomiast drugie słowo to dere dere, co akurat w tym słowie oznacza zakochany. Czyli w wolnym tłumaczeniu można powiedzieć, że yandere to jest osoba, która jest szalenie zakochana. Yandere w anime często jest przedstawiana jako postać bardzo słodka, opiekuńcza i niewinna, aż do momentu, w którym w opowiadaniu pojawi się postać, do której ta właśnie yandere będzie żywić głębsze uczucia. Wtedy yandere często staje się bardzo gwałtowną postacią, skrajną postacią, która przejawia psychotyczny poziom zainteresowania obiektem swoich westchnień. Skrajne zachowania tej postaci mogą obejmować na przykład brutalne mordowanie innych dziewcząt z zazdrości, lub ograniczenie wolności obiektu swoich westchnień również z zazdrości. Także można powiedzieć, że zazdrość w tym przypadku jest takim motorem napędowym tej postaci. I wbrew pozorom jest to bardzo ważne w kontekście dzisiejszej historii, także bear with me. W sierpniu 2018 roku Yuka poznaje młodego chłopaka o, można powiedzieć, pseudonimie artystycznym Luna. Dlaczego pseudonim artystyczny? Dlatego, że Luna jest hostem. I w związku z tym przyjął on imię w momencie, w którym zaczął on pracować w host clubie. Jego prawdziwe imię i nazwisko nie jest podane w historii. Co tak naprawdę wiadomo o tym chłopaku? Wiadomo, że na pewno nie miał wyższego wykształcenia. Jego rodzicom odebrano prawa rodzicielskie do niego, kiedy chłopak był zaledwie w podstawówce. Wiadomo, że miał on 7 sióstr oraz 7 braci, z którymi niestety nie utrzymywał kontaktu. Po ukończeniu gimnazjum od razu poszedł on pracować, z tego co wiadomo, w branży budowlanej. Możecie się zastanowić, dlaczego po gimnazjum czyżby Luna przesiedział kilka lat? Okazuje się, że w Japonii obowiązek szkolny obowiązuje do 15 roku życia, czyli po skończeniu gimnazjum można już iść prawnie do pracy i nie trzeba kontynuować nauki w szkole. Pracował przez jakiś czas na budowie, niestety mówił, że musiał zrezygnować z powodów osobistych. Przez pewien czas nawet był bezdomny, po czym trafił do Kabukicho, do klubu Fusion by Youth. Tak jak wiecie lub nie wiecie, hości często mieszkają w takich hostowych akademikach, czyli mieszkają razem, często w takich stłoczonych pokojach, po prostu śpią na łóżkach piętrowych i w ten sposób pracodawca jakby zapewnia im ten dach nad głową. Oczywiście co lepsi hości, no to wiadomo, że już w tych akademikach nie mieszkają, tylko po prostu za własne pieniądze kupują sobie apartamenty. Wbrew pozorom to jest praca dość opłacalna, jeśli oczywiście jest się gdzieś tam na szczycie listy w swoim klubie. No i oczywiście klub również musi być znany. No i też trzeba przyznać, że jego historia, czyli historia Luny, wcale nie odbiega tak bardzo od historii wielu hostów z host clubów japońskich, dlatego że często są to osoby, które z jakichś przyczyn nie mogły zdobyć wyższego wykształcenia w Japonii, na które tak naprawdę decyduje się 95% Japończyków na to, żeby kontynuować naukę po skończeniu gimnazjum. Także osoby, które nie skończyły gimnazjum, są skazane na proste prace fizyczne lub właśnie szukają szczęścia w host clubach myśląc o tym, że może uda im się zaoszczędzić i uda im się wybić w przeciągu na przykład następnych 5 lub 10 lat. Często taka kariera hosta musi zakończyć się po około 5 do 10 lat, dlatego że praca hosta wymaga tego, żeby pić bardzo dużo alkoholu, przez co niestety hości po 5-10 latach muszą przerwać swoją karierę ze względów zdrowotnych, ponieważ po prostu ich wątroba nie wyrabia i często nadaje się tylko do przeszczepu. Także bycie hostem to nie jest łatwy kawałek chleba. Okej, więc możecie się spytać, jak oni się poznali. Otóż Yuka po prostu poszła do klubu Fusion by Youth i zamówiła sobie hosta. Zamówiła sobie hosta z karty, hosta, który był na pierwszym miejscu i akurat na pierwszym miejscu w tamtym momencie był Luna. Yuka od razu zakochała się w Lunie i nie miała zamiaru ukrywać swoich uczuć do swojego ulubionego hosta. Dość stwierdzić, że Yuka pojawiała się w klubie regularnie, wydając przy tym 1 milion jenów, czyli około 9 tysięcy dolarów miesięcznie na właśnie towarzystwo Luny. Jak twierdzi Luna, Yuka proponowała mu często wspólne wyjścia do na przykład kociej kawiarni albo wspólne oglądanie filmów, ale jak sam przyznaje, nigdy nie doszło między nimi do fizycznego zbliżenia. Jednak część osób z klubu czy tam z towarzystwa Luny twierdziła, że para bardzo często wychodziła sobie do hoteli, zaszywała się w hotelu po pracy, także no tak naprawdę nie wiemy, co się wydarzyło, ale Luna utrzymuje, że między nimi nie było żadnych fizycznych kontaktów i nie byli tak naprawdę w związku. No jednak Luna przyznaje, że nigdy nie doszło między nimi do fizycznego zbliżenia, ale przyznaje również, że po pewnym czasie zaczął on czuć sympatię do swojej bardzo upartej klientki. No życie Yuki również nie było usłane różami, tak jak życie każdej hostessy i każdego hosta. Nie zarabiała ona w klubie takich pieniędzy, jakie chciała przeznaczać na swojego ukochanego hosta, także musiała kilka razy zdecydować się na sponsorowaną wycieczkę z kilkoma sugar daddies. Podobno Luna wiedział o tym i oczywiście przepraszał Yukę, że ta musi się tak dla niego poświęcać, no ale Yuka była przekonana, że jej starania się opłacą i wkrótce będą oni mogli zamieszkać razem i zrezygnować ze swoich prac. I tak życie toczyło się przez prawie rok. Yuka przychodziła do Luny, do klubu, płaciła mu za jego towarzystwo, czasem chodzili do hotelu albo czasem nie chodzili do hotelu, w zależności od tego, jaką wersję wydarzeń przyjmiemy. Ale dochodzimy do dnia 23 maja 2019 roku.
I tego dnia Luna obiecał Yuce, że pomoże jej posprzątać w jej apartamencie. Przynajmniej taka jest wersja wydarzeń Luny. Więc miał on przyjechać do apartamentu Yuki około północy, no bo mniej więcej o tej godzinie hości mogą skończyć pracę, chociaż przypuszczam, że często pracują oni gdzieś tam do drugiej, trzeciej w nocy. Yuka czekała na Lunę, no ale Luna się nie pojawiał. Pojawił się dopiero po 3 godzinach, czyli o 3 w nocy, czyli tak jak przypuszczałam po prostu, sam tłumacząc się, że no niestety musiał zostać dłużej w pracy. I z tego, co powiedział, zamiast pomóc posprzątać dziewczynie, to stwierdził, że on sobie weźmie relaksującą kąpiel, po czym położy się do łóżka w samej bieliźnie. Luna nie wiedział, że tego wieczoru Yuka weźmie do ręki jego telefon i zacznie przeglądać jego zdjęcia, po czym znajdzie zdjęcie i tutaj wersje wydarzeń są różne. Część źródeł mówi o tym, że znalazła ona zdjęcie kobiety skąpo ubranej w jakiejś przeseksualizowanej pozie. Natomiast inne źródła twierdzą, że znalazła ona zdjęcie Luny z inną kobietą. W pewnym momencie Luna poczuł taki dyskomfort i ciepło w podbrzuszu. Także obudził się chłopak i taki ledwo przytomny spojrzał na swój brzuch i po pewnym czasie zauważył, że źródłem tego dyskomfortu jest wystający z jego przepony nóż kuchenny. Oczywiście pierwszą jego reakcją było to, żeby ten nóż z siebie wyciągnąć. I niestety wszyscy medycy powiedzą wam, że to nie jest dobra decyzja, no ale musimy zrozumieć, że no, chcemy się chyba jak najszybciej pozbyć tego obcego obiektu z naszego ciała, nawet jeśli no, miałoby to obniżać nasze szanse na przeżycie takiego ataku nożem. Po czym Yuka wskoczyła na Lunę, siadła na nim okrakiem i przyciskając go do łóżka, zaczęła maniakalnie zadawać mu jedno i to samo pytanie. Czy ty mnie kochasz, czy ty mnie kochasz? Oczywiście co miał powiedzieć Luna? Oczywiście on chciał jak najszybciej uciec od tej wariatki, więc powiedział, że tak. Po czym zrzucił ją z siebie i zaczął uciekać do wyjścia. I tutaj również źródła podają różne informacje. Część źródeł mówi, że Yuka po prostu pobiegła za Luną, a część źródeł mówi o tym, że Yuka zatrzymała Lunę jeszcze w wyjściu z ich pokoju hotelowego i dźgnęła go po raz kolejny, tym razem w plecy. Oboje udali się potem do windy, stwierdzając, że po prostu winda będzie najszybszym środkiem transportu, który można by było wybrać w takiej sytuacji.
Tą windę później policja opisała jako skąpaną w morzu krwi, a przyciski trzeciego i czwartego piętra miały być zupełnie zakryte zaschniętą krwią. Wysiedli oni na pierwszym piętrze i zaczęli zbiegać schodami pożarowymi, schodami ewakuacyjnymi na parter, tam gdzie jest recepcja. W momencie, w którym zbiegli na parter, Luna stracił przytomność. Natychmiast na miejscu pojawiła się policja i to, co zobaczyli, to była po prostu scena jak z horroru. Nagi młody mężczyzna leżący w samej bieliźnie w holu hotelowym. Koło niego siedziała młoda dziewczyna, czyli Yuka, która była w samej koszuli, okularach i mamrotała coś do telefonu, zupełnie ignorując przy tym policjantów i paląc przy tym papierosa. I wszystko to było skąpane po prostu we krwi. Zresztą tutaj macie zdjęcie, ja nie mogę Wam do końca pokazać całości tego zdjęcia, bo ono jest zdecydowanie za bardzo brutalne, ale to jest zdjęcie, które obiegło wszystkie media w Japonii i o których później wszyscy będą się rozpisywać. I na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że to Yuka zadzwoniła na pogotowie, natomiast z tego co wiadomo, Yuka przyznała się do tego, że nie miała ona zamiaru dzwonić na pogotowie, ona miała tylko zamiar wyglądać, jakby dzwoniła na pogotowie, bo miała nadzieję, że widząc to, inne osoby nie zadzwonią, bo będą przekonane, że dziewczyna dzwoni na pogotowie. I tym samym Yuka kupi sobie trochę czasu i jej nadzieję na to, że Luka umrze, się ziszczą. Do tej pory nie wiadomo, kto tak naprawdę zadzwonił na pogotowie, ale przypuszczam, że musiałaby to być obsługa hotelu, jakaś ochrona hotelowa, coś takiego. Luna oczywiście został od razu przetransportowany do szpitala. Lekarze dawali mu 20% szans na przeżycie, ale chłopak przeżył na szczęście. Yuka od razu została zabrana do aresztu, przesłuchana, no i oczywiście od razu przyznała się do winy. I tak mniej więcej wyglądało tłumaczenie Yuki, dlaczego właściwie to zrobiła. Ponieważ bardzo go kochałam, nie mogłam nic na to poradzić. Byłam smutna i chciałam umrzeć, więc pomyślałam, że zabiorę go ze sobą. Myślałam, że jak go zabiję, to będę z nim na zawsze i wszystkie obietnice typu kocham cię i chciałbym być z tobą staną się prawdą, kiedy oboje umrzemy. Jedyną rzecz, jaką osiągnęłam próbując przygotować nowe życie dla nas obojga, było to, że kiedy go dźgnęłam, w końcu powiedział kocham cię. W ten sposób Yuka tłumaczyła się policji z całego zajścia. I co się stało po tym incydencie? Luna zapadł w śpiączkę. Po tym jak się obudził, okazało się, że ze względu na rozległe obrażenia wewnętrzne wątroby Nie będzie już mu nigdy mógł pić alkoholu, co, jak sam przyznał, miało zmusić go do przejścia na hostową emeryturę. Przez pewien czas był przykuty do łóżka, nie mógł prawie nic jeść i ze względu na lęki i ataki paniki był pod stałą opieką psychologa i psychiatry. Natomiast w tym czasie Yuka żyje her best life on social media. Wszystkie media rozpisują się o tym, jak to Yuka jest za piękna, by być morderczynią. Jej Twitter bije rekordy popularności. Na jej Instagramie przybywa jej 70 tysięcy nowych followersów. Fani anime rozpisywali się na Twitterze o real life yandere. I ta informacja i ta historia obiegła cały świat związany z anime, cały świat otaku i wszyscy mniej więcej zaczęli kojarzyć Yukę Takaokę jako tą praktycznie wyjętą z komiksu postać yandere. Powstaje tysiące fanartów z hashtagiem YuyuYuno-chan. Oczywiście często te fanarty i te tweety były usuwane przez ich autorów ze względu na falę krytyki, z którą się spotykały, bo żebyście nie zrozumieli tutaj źle całej historii, to jest tak, że były tak naprawdę dwa obozy. Część osób uważała, że ta historia jest bardzo interesująco, romantyczna, wyjęta jak z anime i część osób po prostu tak romantyzowała tą zbrodnię. Natomiast część osób zachowywała trzeźwość umysłu i twierdziła, że nie należy romantyzować zbrodni, nie należy memizować zbrodni. <laughs> Nie wiem, czy tak się mówi. Także część tych rzeczy z hashtagiem YuyuYuno-chan została usunięta z internetu. No i dość jeszcze dodać, że część fanów gry Yandere Simulator, którą nawet grał swego czasu PewDiePie i chyba tak mniej więcej ją rozpromował, oni domagali się dodatkowej skórki w postaci skórki Yuki Takaoki. Nie wiadomo, kiedy dokładnie zaczęła się cała rozprawa sądowa. Wiadomo, że swój finał miała 3 grudnia 2019 roku i w trakcie procesu Yuka napisała oficjalne przeprosiny, oficjalny list z przeprosinami dla Luny, który od razu przyjął przeprosiny i ku zdziwieniu wszystkich na sali oraz ku zdziwieniu mediów oraz fanów anime poprosił o jak najniższą karę dla Yuki, twierdząc, że na pewno miała ona podstawy, żeby go zaatakować nożem. Przeprosił ją za to, że ją zdradzał, czyli Najprawdopodobniej rzeczywiście byli oni w stałym związku i rzeczywiście Luna musiał ją zdradzać w pewien sposób. No ale też powiedział, że nie żywi do dziewczyny żadnej urazy. Sąd oczywiście przyjął słowa Luny do wiadomości i orzekł, że Yuka ma zapłacić karę w wysokości 5 milionów jenów, czyli 45 tysięcy dolarów i pomimo próśb Luny, żeby wyrok był jak najniższy i żeby może rzeczywiście Yuka do więzienia nie trafiła, tylko może żeby ta kara wystarczyła, no to sąd nie mógł się zgodzić na to, żeby dziewczyna nie odsiedziała swojego wyroku. Także została ona skazana na 3,5 roku pozbawienia wolności. No i co z naszymi gołąbkami w 2021 roku, w którym teraz się znajdujemy? No więc Yuka odsiaduje jeszcze około 1,5 roku w więzieniu. Natomiast jej fanpage, które są stricte dedykowane całej tej sprawie, dalej istnieją. Są fanpage na Twitterze, są fanpage na Instagramie i oczywiście Yuka również miała TikToka, także myślę, że jakieś TikToki na jej temat również można znaleźć. Natomiast Luna wrócił do bycia hostem, pomimo tego, że spodziewał się on hostowej emerytury. Zmienił on pseudonim z zwykłego Luka na Phoenix Luka, podkreślając to, że przeżył ten straszny atak, jak Feniks odrodził się z popiołów. I otwarcie mówi o tym, co się wydarzyło, otwarcie rozmawia o tym ze swoimi klientkami, które rzekomo nie mają żadnego problemu z tym, że Luka nie pije w pracy razem z nimi. Sam przyznał, że dzięki całemu temu wypadkowi <clears throat> nawiązał on kontakt ze swoją najstarszą siostrą i najstarszym bratem, no i ma nadzieję ten kontakt utrzymać. Koledzy oczywiście z host clubu namawiali go, żeby wrócił do bycia hostem i często odwiedzali go w szpitalu. Sam mówi, że nie narzeka na brak klientek. Dzięki tej sprawie stał się bardzo rozpoznawalny i osiąga wyniki nawet trzeciego i czwartego miejsca w rankingach hostów. No, mówił też o tym, że nawet jakby chciał przejść na emeryturę, to i tak nie miałby gdzie pójść, no bo rodziny za bardzo nie ma. Z rodzeństwem nie utrzymywał kontaktu do tej pory, rodzice nie wiadomo gdzie są. I tak naprawdę jego prawdziwą rodziną, osobami, których uznawał za rodzinę, byli jego starsi hości, z którymi mieszkał razem w akademiku. No i ten akademik też stał się jego prawdziwym domem, także mówił, że i tak nie miałby gdzie pójść. No i tutaj kończy się nasza historia. Powiedzcie mi, co sądzicie na temat tej sprawy. Czy uważacie, że ta historia jest romantyczna? Czy uważacie, że romantyzacja tego typu zbrodni, tego typu incydentów nie służy generalnie społeczeństwu? Powiedzcie, czy w ogóle słyszeliście o tej sprawie, bo to jest sprawa dość świeża.
I ona obiła mi się o uszy, ale nie słyszałam o niej tak dokładnie zbyt wiele. Zresztą i tak materiałów na temat tej sprawy no ze świecą szukać. I starałam się, żeby ta sprawa była jak najbardziej okrojona do samych faktów. Starałam się nie dopowiadać tutaj za bardzo niczego. Zauważyłam, że część osób na YouTubie w tej sprawie dopowiadało pewne rzeczy, których nie było w oficjalnych źródłach. Także tutaj macie taką bardziej surową, surową opowieść. Część osób mówiła o tym, że związek Luny i Yuki się nie układał wcześniej, że dziewczyna groziła mu, że popełni samobójstwo. Także różnego rodzaju historie były dopisywane, że Luka po tym całym incydencie obudził się w szpitalu i bał i miał koszmary, że Yuka wchodzi po drabinie przez okno do jego pokoju szpitalnego, przez co dostał specjalny nadzór. No naprawdę bardzo różne historie można było usłyszeć w różnych opowiadaniach tego typu, natomiast tutaj się skupiłam na tym, co udało mi się znaleźć w angielskich i japońskich źródłach. Także słuchajcie, trzymajcie się w temperaturze pokojowej i widzimy się za tydzień, mam nadzieję. Buziaki!